Cześć moi drodzy, dzisiaj znajduję się w Holandii, a dokładniej w Amsterdamie. Także postanowiłem, że dzisiaj zakupię tutaj zdrapki w Amsterdamie i zobaczymy, czy uda się coś wygrać. Jeszcze spójrzmy, która jest godzina. Już troszkę późno. Także ja idę poszukać zdrapek i widzimy się za chwileczkę. Jak widzicie, znajduję się już w pokoju hotelowym. Zdrapki znalazłem, zakupiłem. Powiem Wam szczerze, że jest świetny wybór. Za chwileczkę je zobaczycie. Tutaj również możecie zobaczyć mój pokój hotelowy, który wynająłem w centrum Amsterdamu. Powiem Wam szczerze, że jestem zadowolony. Cena nie była zbyt niska, ale wiadomo, nie codziennie robi się takie wypady, także raz na jakiś czas można sobie pozwolić. Także jeżeli jesteście bardzo ciekawi, zapraszam Was bardzo serdecznie do drapingu. Trzymajcie kciuki. Przechodzimy do zdrapek. Jak widzicie, mam dwa duże kalendarze, jeden za 10 euro, drugi za 5 euro. Jeśli chodzi o mniejsze zdrapki, to zakupiłem takie dwie świnki za 1 euro. Jeśli dobrze pamiętam, to raz życiowy doradca miał okazję drapać tą zdrapkę. Następnie mam taką koniczynę za 1 euro i również 1000 euro przez tydzień wypłacane przez rok. Jest ona podobna do zdrapki w Belgii Win for Life. Jeśli chodzi o kalendarze, to jest on zbliżony do kalendarzu w Belgii. Jeszcze nie drapałem tego kalendarzu, będę drapał w następnym odcinku, gdyż tutaj właśnie szukamy takich symboli. Jeśli znajdziemy 3 Mikołaje, to otrzymujemy zdrapkę gratis o wartości 5 euro. Jeżeli 4 takie stroiki, to wygrywamy 5 euro, jeśli 5 bałwanów, to 10 euro i tak dalej, i tak dalej. Troszkę to będzie skomplikowane, gdyż właśnie oni tutaj zaradzają, żeby za każdym razem zakreślać, jeśli nam się pojawi jakiś symbol. Troszkę to jest takie źle zrobione. Szkoda, że ta legenda nie znajduje się gdzieś tutaj z przodu. No ale widząc, że mamy dwa kalendarze, to myślę, że będę właśnie zakreślał z tego kalendarza tutaj i z tego tutaj, żeby po prostu nie przewracać za każdym razem zdrapki.
No i tutaj właśnie jeszcze się otwiera takie okienka. Ja już to pootwierałem, no i później się drapie, także jeśli chodzi o kalendarz za 5 euro, jeśli chodzi o kalendarz za 10 euro, to mamy tutaj takie otwierane, też już otworzyłem. No i tutaj drapiemy. Co jest ciekawe, w przypadku właśnie tych kalendarzy holenderskich i belgijskich jest aż 31 pól do drapania, czyli w sumie aż do nowego roku. Troszkę dziwna sprawa, bo świąteczne kalendarze, jak wszyscy wiemy, no to jest zawsze 24 okienka do świąt. No ale tutaj jest troszeczkę inaczej, w Belgii tak samo, jak widzicie, także co kraj to obyczaj. No i teraz przejdziemy do drapania. Myślę, że zacznę od tych najtańszych zdrapek. Może od świnek. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot i wygrywamy tą kwotę. Jeśli znajdziemy napis gratis, to otrzymujemy taką samą zdrapkę gratis. Także szukamy. Mamy tak 10 euro, 400. A jeszcze zapomniałem wspomnieć, że na wszystkie zdrapki wydałem 20 euro, także mam nadzieję, że będzie duży plus na tych zdrapkach. No ale zobaczymy. Ze zdrapkami nigdy nic nie wiadomo. Pierwszy raz drapię zdrapki holenderskie, także nie wiem, jak tutaj to wygląda, jeśli chodzi o wygrane. 25 tysięcy, 4 euro po raz pierwszy, 4 euro po raz drugi, no i 10 euro po raz drugi, czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Kolejna zdrapka, taka sama. Mamy dwójeczkę, 20, 400, 10, dwójeczka po raz drugi. A, myślałem, że będzie dwójeczka, ale 20 po raz drugi, czyli również jest ta zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka to koniczynka. Tutaj mamy nasz symbol. Jest to plik pieniędzy. No i szukamy takiego symbolu, bądź właśnie tego napisu gratis. Mamy serduszko, skrzyżowane palce. Kolejny symbol to joker i kostki. I kostki do gry. Do wygrania była stuwa, 210 i 25 tysięcy. Czyli jak widzicie, na razie pechowo. Kolejna zdrapka to 1000 na tydzień. Tutaj mamy nasze numery, musimy znaleźć te numery obok. A jak znajdziemy napis jeden raz, napis win, to wygrywamy główną wygraną, czyli 1000 euro wypłacane co tydzień przez cały rok. Także szukamy, może coś tutaj się trafi. Mamy 42, 27, 32, 37, 38, 16, 10 obok, A, tutaj źle zdrapałem. Tutaj mamy trzynastkę, tutaj zdrapałem kwotę. 25, czyli jeszcze raz. Nasze wygrywające liczby to 53, 11, mamy 42, 27, 32, 37, 38, 16, 25, 13 i ostatnie szanse 54 tuż obok i 19, czyli niestety ta zdrapka jest również przegrana. No i przechodzimy do kalendarza. Może najpierw do kalendarza za 5 euro. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Drapiemy pole numer 1. Mamy rękawice, czyli to jest trochę takie bawienie się. Tutaj mamy jedną rękawicę. Pole numer 2, również rękawice. Pole numer 3, świeca. Pole numer 4, gwiazda. Jestem już z powrotem. Tutaj musiałem doczytać, bo nie sprawdziłem wcześniej. Tutaj mamy w grze w dniu 5, 25, 26 i 31 takie specjalne gry, czyli mamy symbol, który się liczy do tej gry co normalnie, plus jeszcze kwoty. Jeżeli mamy dwie takie same kwoty, to wygrywamy tą kwotę. Tutaj, jak widzicie, wszystkie kwoty są różne, czyli niestety nic nie mamy. Czyli drapiemy dalej. Pod siódemką mamy taki stroik. Aha, szóstkę ominąłem. W szóstce również. Może ja najpierw wszystko zdrapię, później to wszystko uzupełnię i Wam pokażę, jak to wyszło, bo po prostu jest to troszeczkę zamieszanie z tym. Pod ósemką mamy Mikołaja, pod dziewiątką świecę, pod dziesiątką mamy gwiazdę, pod jedenastką mamy bałwana, pod dwunastką mamy świecę, pod trzynastką gwiazdę, czternastkę mamy tutaj, pod czternastką mamy ten stroik, pod piętnastką mamy łyżwę, pod szesnastką Mamy sanki bodajże pod 17. Również stroik pod 18. Sanki pod 19. Rękawice pod 20. Dzwonek. Pod 21 mamy sanki. Pod 22 mamy również sanki. Następnie numer 23. Mamy rękawice, numer 24, Wigilia. <laughs> Mamy bałwan, numer 25, kolejna gra. Także patrzmy, mamy stówę, 25 i 15, czyli tutaj nic, a symbol to świeca. Następnie 26, również taka sama gra. Mamy tak 10, 10 tysięcy, 100, 20, czyli również pusto. Nasz symbol to gwiazda. 27, dzwonek, 28, sanki, 29, łyżwa, 30, bałwan i 31, również gra. Mamy świecę, to nasz symbol, a kwoty mamy takie jak 20, 10 tysięcy, 15 i 50. Czyli jeśli chodzi o to, to jest pusto. Za chwileczkę do Was wrócę, wszystko tutaj uzupełnię i zobaczymy, czy udało się coś wygrać. Słuchajcie, jestem z powrotem, już wszystko uzupełniłem, mamy wygraną, bardzo fajnie. Udało się znaleźć 4 strojki, co daje kwotę. Tak, z początku myślałem, że to jest 20 euro, ale to jest wygrana w przypadku kalendarza za 10 euro. A jeśli chodzi o ten kalendarz za 5 euro, to 4 stroiki nam daje wygraną w wysokości 5 euro, czyli ta zdrapka nam się zwróciła, jest jakiś zwrot, także bardzo fajnie. No i teraz przejdziemy do kalendarza za 10 euro. Czyli teraz będę zaznaczał sobie na tym kalendarzu za 5 euro i przejdziemy do drapingu. Także co, bierzemy się za kalendarz za 10 euro, trzymajcie kciuki, może tutaj również uda się coś wygrać, byłoby super. Tutaj zasady podobne, tutaj jeszcze mamy jakąś ekstra grę. Nie jestem pewny, o co chodzi. Aha, czyli coś podobnego, musimy znaleźć dwie takie same kwoty. Tutaj mamy wszystkie różne, jak widzicie, mam nadzieję, że dobrze widzicie.
Także to jest taka dodatkowa gra bez symbolu. Zaczynamy od pierwszego dnia i szukamy symboli. Mamy tak rękawice, dzień drugi mamy gwiazdkę, dzień numer 3 mamy dzwonek, w czwórce mamy rękawice, w grze piątym mamy specjalną grę, czyli mamy symbol plus kwoty. Mamy tak 20, 30, 15 i 200, wszystkie różne niestety. A nasz symbol to dzwonek. Teraz mamy szóstkę. W szóstce mamy dzwonek, gra numer 2. Tutaj szukamy dwóch takich samych kwot, przypominam. Mamy tak 30, 400, 20 i 100, czyli tutaj niestety nic nie wygraliśmy. Może zdrapię od razu grę numer 3. Mamy 200, 15, 50 i 10, czyli również. A może jak już jesteśmy przy tych grach, to zdrapię grę numer 4. W sumie prezent taki. Mamy tak 250, 15, 30, czyli również pusto. A przechodząc do dni, jesteśmy przy dniu siódmym. Mamy gwiazdkę, dzień numer 8, mamy sanki, pod dziewiątką mamy dzwonek, pod dziesiątką mamy rękawice, pod jedenastką mamy również rękawice, pod dwunastką mamy również rękawice, pod trzynastką mamy gwiazdkę, pod czternastką mamy również gwiazdkę, pod piętnastką mamy również gwiazdkę. Zaraz zobaczymy, co te gwiazdki nam dadzą. Teraz dzień 16, mamy gwiazdkę. Dzień 17, sanki. Dzień 18, dzwonek. Dzień 19, również dzwonek. Dzień 20, sanki. Dzień 21, gwiazda. Dzień 22, rękawice. Dzień 23, łyżwa. Dzień 24, Wigilia, również łyżwa. No i tutaj mamy dzień 25, gra specjalna. Szukamy dwóch takich samych kwot. Nasz symbol to rękawica, a kwoty to 10, 5000, 200 i 15, czyli wszystkie różne, czyli niestety nic nie mamy. Dzień 26 również taki bonus. Trzy takie kwoty. Mamy 450, 15 i 5000, czyli również pusto. A nasz symbol to dzwonek. Później mamy dzień 27.
Gwiazda, dzień 28. Stroik, dzień 29. Również gwiazda, dzień 30. Kolejna gwiazda, dzień 31. Tu również mamy grę. Nasz symbol to dzwonek. Tutaj szukamy dwóch takich samych kwot. Mamy 130, 400 i 10. Czyli niestety nic. No i ostatnia gra, szósta. Czyli też dwie takie same kwoty musimy znaleźć. Mamy tak 50, 15, 20 i 10, czyli niestety nic się nie udało znaleźć. Czyli tak, ja to szybko uzupełnię i za chwileczkę do Was wracam. Słuchajcie, jestem z powrotem, kilka razy sprawdzałem, niestety nic nie udało się wygrać. Tutaj zaznaczałem rzeczy, które były na kalendarzu za 10 euro. No ale to nie jest ta skala wygranych. Skala wygranych jest tutaj, także możecie sobie zobaczyć. Było bardzo blisko głównej wygranej, brakło tylko jednej gwiazdki do głównej wygranej. Główna wygrana to 200 tysięcy euro. No i również było blisko wygranej 10 tysięcy euro. Także, <laughs> no ale niestety zdrapka jest przegrana. Także co, dzisiaj udało się tylko wygrać na zdrapce za 5 euro. Wygraliśmy 5 euro, czyli jest zwrot. Te zdrapki niestety były przegrane. No ale bardzo fajnie się drapało i bardzo ładny kalendarz, jak widzicie, otwierany, także zostawię sobie na pamiątkę. Także co, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o dużym kciuku pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was wszystkich, osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, do subskrypcji mojego kanału. Przypominam o konkursie, który polega na złapaniu licznika na moim kanale, czyli jak wybiję 1000 subskrypcji, trzeba zrobić screen ekranu i wysłać na mój adres e-mail. Mój adres e-mail znajdziecie pod filmikiem. Przypominam również o kolejnym konkursie, który odbędzie się, gdy już na moim kanale wybiję 1000 subskrypcji. Zorganizuję konkurs, w którym 3 osoby wygra zdrapki, także bardzo serdecznie Was zachęcam. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!